Psalm dwudziesty. Przewodnikowi chóru, Psalm Dawida. Niech wysłucha Ciebie Pan w dzień utrapienia. Niech obroni Ciebie imię Boga Jakubowego. Niech posyła Tobie pomoc z miejsca, które jest święte. Niechaj wspiera Ciebie ze Syjonu. Niech wspomni na wszystkie ofiary Twoje i całopalenie Twoje niech dobrze przyjmie. Niech daje Tobie wedle serca Twego i wszelki zamysł Twój niech spełni. Radować się będziemy zwycięstwem Twoim, a w imię Boga naszego podniesiemy chorągwie, oby spełnił Pan wszystkie życzenia Twoje. Teraz wiem, że Pan da ratunek pomazańcowi swemu, że odpowie mu ze swoich świętych niebios czynem zwycięskim swojej prawicy. Oni o wozach wojennych, oni o koniach, my pamiętamy o imieniu Pana, Boga naszego. Oni osłabli i upadli, my powstaliśmy i ostoimy się. Daj zwycięstwo Królowi, Panie, i wysłuchaj nas w dzień, kiedy do Ciebie wołamy.